Dziś proponuję pochylić się nad wspaniałym deserem, jakim jest słynny sernik nowojorski. Sernik nowojorski ma gęstą, lecz aksamitną konsystencję. Wyrabiany jest na bazie bardzo kremowego, lekko słonawego sera twarogowego. Swoją fantastyczną konsystencję zawdzięcza przede wszystkim jajkom. Używa się całych jaj oraz samych żółtek, dzięki czemu uzyskuje się bardziej zwartą i aksamitną konsystencję. Ważne jest, aby jaja były wysokiej jakości. I tutaj niezmiennie polecamy jaja z Ferm Drobiu Jokiel. Jest bardzo serowy w smaku. Puryści nie dodają do niego żadnych dodatków, co najwyżej odrobinę wanilii. My będziemy bardziej hojni. Zrobimy go na bogato i dodamy skórkę pomarańczy, sok z cytryny, cynamon i wanilię. Jego historia sięga początków XX wieku. Powstał na bazie popularnego wtedy w USA serka Philadelphia. Podobno wymyślił go w roku 1929 znany wtedy restaurator Arnold Ruben, emigrant z Niemiec, właściciel kilku restauracji. Od roku 1908 otworzył w Nowym Jorku kilka restauracji, gdzie serwowano opracowane przez niego proste potrawy. Podobno sernik nowojorski powstał jako efekt podawanego u niego w domu deseru w formie serowej masy wykładanej na talerzyki. Ruben wymyślił, aby robić z niego zwarte koło, które kroi się jak tort, a ciasto otrzymało nową nazwę – sernik.